Odejdźcie, panowie rycerze. Nam pomoc niepotrzebna.
Nie bój się, dobry człowieku. Rozwiążemy to raz, dwa. I grasanci już nigdy nie wrócą.
Spójrz, Miltonie.
Geralt!
We własnej osobie.
Witaj, Wiedźminie. Chodźmy do środka. Trzeba godnie przywitać starego znajomego.
A wy nie lękajcie się. Niebawem nastąpi kres rządów bezprawia.
Znalazłem waszą wiadomość na tablicy ogłoszeniowej.
Widzisz, Palmerinie? Wiedziałem, że jeśli pójdziemy śladem zabójcy Gryfa z Białego Sadu, to trafimy na Geralta.
Milton de Peyrac-Peyran i Palmerin de Launfal. Dobrze was widzieć po latach.
Zapewniam, że radość jest odwzajemniona.
Wybacz, że przyjmujemy cię w takim miejscu. Starszy wioski zapewniał, że to najlepsza chata w całej wsi. Gdy obwieściliśmy, że bierzemy ten przysiłek pod opiekę, oddał nam chałupę na kwaterę.
Pakowaliście się w jakąś awanturę?
Odkryliśmy, że od kiedy redański garnizon wyniósł się, tutejszych chłopów trapi wiele plag, pośród których największą jest tyrania bandytów. Niebawem grasanci przybędą do tej wsi odebrać haracz, więc zamierzamy z Miltonem stawić im czoła.
Jesteśmy rycerzami z Toussaint, a to zobowiązuje. Obaj ślubowaliśmy przeciwstawiać się niesprawiedliwości i uciskowi. Ciebie to oczywiście nie dotyczy, ale bądź łaskaw zaczekać na nas, byśmy mogli przedstawić naszą sprawę, gdy już uporamy się z grasantami.
Czyli macie zamiar wyjść do bandytów, gdy się zjawią i walczyć z nimi?
Palmerin chce najpierw przemówić do ich sumień, ale coś mi się zdaje, że to nie wystarczy.
Nie wystarczy.
Trzeba dać im szansę. Nie raz i nie dwa bywało, że zatwardziały grzesznik schodził z drogi występku po wysłuchaniu słów potępienia.
W tych stronach to się nie zdarza.
Nawet jeśli nie posłuchają napomnienia, to przynajmniej będziemy wiedzieli, że zrobiliśmy wszystko, co w naszej mocy.
Niech będzie. Oczywiście pomogę wam, jeśli retoryka Palmerina zawiedzie.
Znakomicie. Zaczekajmy zatem na przybycie grasantów.
Słyszycie? Chyba wasi grasanci przybyli.
Zatem wyjdźmy ich powitać.
Słuchajcie, niegodziwcy!
To do nas!
Ja, Palmerin de Launfal, wzywam was do skruchy! Wejrzyjcie w wasze serca! Czy nie widzicie, że są czarne?
A to ci jasełka.
Nie godzi się nękać maluczkich i rabować ich mienia. Zejdźcie z drogi występku, a poniechamy was.
No, dobra. Bardzo to wszystko było zabawne, pożartowaliśmy sobie, pośmialiśmy się, a teraz wypierdalać, bo cierpliwość stracę, tak?
<laughs> Nie, czekaj, Zork! Oni tacy pocieszni. Może znają też jakieś sztuczki.
Ej, komedianty, a żonglować potraficie? <laughs> Albo tak, że jeden ogniem zieje, a drugi pierdzi. <laughs>
Szlachetny Palmerin dał wam szansę, a ja dam wam radę. Zróbcie, jak mówi.
Bo co?
Bo macie do czynienia z błędnymi rycerzami na żołdzie księżnej Toussaint. Oni takich jak wy zjadają w kaszy.
Trzech ich jest. Dwóch zakutych w blachy. Wróćmy kiedy indziej.
Baba jakaś ich przysłała. Będzie, że boimy się bab i błaznów.
Obraziliście księżną. Niedobrze.
Istotnie, tej zniewagi płazem puścić nie możemy. Klnę się na czaple, że zapłacicie za nią własną krwią.
Na żurawia! Dawajcie, nikczemnicy!
Walczyłeś kiedyś z wiedźminem?
Możesz jeszcze się poddać.
Jak ja to lubię.
Nigdy się nie nauczycie.
Oś ty wiedźmojebco!
No dalej.
Za honor! Za Toussaint! Za księżną! W oczach skurwysyna! Nikczemnicy!
Na chwałę jaśnie oświeconej! Zrobię z was pasztet!
Za Toussaint!
Ten skurwiel czaruje!
Zabić, okraść, truchło zakopać!
Broń się!
Beauclair!
Za Toussaint!
Zabiję cię, skurwysyn!
Czaruje! Ten skurwiel czaruje!
Błąd.
Okraść truchą zakopa! O kler! Honor, wino i ojczyzna!
Za Toussaint!
Za honor! Czemu oni nie wychodzą? Przecież już po wszystkim. Pognębiliśmy nikczemnych i wyzwoliliśmy wioskę z ucisku.
Uprzedzałem, że tak będzie. Oni boją się was tak samo jak bandytów. Nie liczcie na fanfary i kwiaty. To nie tu są.
Ech, prawdę mówili, że na północy najszlachetniejszy czyn zawsze obraca się w niwecz. Czas wracać do domu.
Wrócimy, przyjacielu. Chodź, Geralt. Musimy przedstawić ci nasze posłanie.
No to mówcie, co was tutaj sprowadza?
Musimy ci przekazać całe posłanie od jaśnie oświeconej księżnej, jak się należy. Bo tradycja...
Bo tradycja w Toussaint to rzecz święta. No dobrze.
Cny Geralcie, pogromco wszelkiego plugastwa i potworów, co na zgubę bezbronnych po świecie krążą. Nigdy nie słyszano, byś niewinnym swej pomocy odmówił, wdowy i sieroty bez ratunku ostawił. Przybądź tedy na wezwanie! Uwolnij nas od bestii, co krew przelewa na ulicach, strach siejąc. Jednako w sercach możnych, jak i ubogich. O pomoc błaga cię najmiłościwsza opiekunka nieszczęsnego miasta, jaśnie oświecona księżna Anna Henrietta.
Odpowiesz na jej wezwanie?
Jeszcze nikt nigdy nie zachęcał mnie tak gorąco do przyjęcia zlecenia. A skoro część oficjalną mamy już za sobą, chciałbym usłyszeć więcej na temat tej bestii. Jak rozumiem, chodzi o potwora.
Z całą pewnością, choć nikt nigdy mu się dobrze nie przyjrzał. Znajdowano jedynie ciała ludzi zabitych w straszny sposób.
Mamy rysunki zrobione na podstawie opisów ludzi, którzy ponoć widzieli bestię. Ale każdy jest inny. Jeśli mam być szczery, to moim zdaniem wszyscy świadkowie kłamią.
Ile osób zabił ten potwór?
Dwie. Gdy tylko jaśnie oświecona dowiedziała się o drugiej ofierze, z miejsca wyprawiła nas po ciebie z obietnicą nadań ziemskich i fortuny w złocie, jeśli zgodzisz się przybyć.
Źle się dzieje, Geralt. Bestia jest nieuchwytna. Mówi się, że włada czarną magią. Najgorsze jest to, że obaj zamordowani byli szlachetnie urodzeni. A tymczasem zbliża się wielki turniej, w którym ma wziąć udział kwiat naszego rycerstwa.
Skąd pomysł, że bestia włada czarną magią?
Pierwsza ofiara zniknęła zza stołu zastawionego do wieczerzy. Biesiadnicy zajęci byli rozmową albo akurat patrzyli w inną stronę. Dopiero po chwili ktoś zwrócił uwagę na otwarte okno. Niebawem na ulicy rozległy się krzyki, bo znaleziono trupa.
Z drugim zabitym było podobnie. Siedział zamknięty w pokoju. Po domu kręciła się służba. Posiadłości strzegła straż, ale bestia wywlokła go w jakiś sposób na rynek miejski i tam zabiła. Nikt nic nie widział, nikt nic nie słyszał.
Nie boimy się stworzeń, przed którymi chroni miecz i pancerz. Tymczasem o bestii nie wiadomo nic poza tym, że jest nieuchwytna. Zabija bez trudu i bez widocznej przyczyny.
Ech, przypominam sobie wszystkie zlecenia, które otrzymałem od koronowanych głów. I okazuje się, że na mało którym wyszedłem dobrze.
Chyba nie zamierzasz odmówić.
Ech, nie, po prostu naszła mnie refleksja. Księżna, z tego co pamiętam, jest raczej hm, wymagająca.
Zatem przyjmujesz zlecenie! Znakomicie!
Musimy wyruszyć jak najszybciej. Długo mi trężyliśmy, szukając cię po gościńcach, a czas nagli.
Jestem gotowy, mogę ruszać, gdy tylko przyszykujecie się do drogi.
Ha! Zatem do Toussaint.
Do Toussaint!
Tu są kraina wina i miłości.
Tak ją zapamiętałem.
No, trochę się w Beauclair pozmieniało przez te parę lat.
Pobędziesz tu trochę i sam się przekonasz.
Dla mnie tu jest zawsze trochę jak w baśni. Błędni rycerze, elfie pałace.
Chcesz powiedzieć, że jesteśmy dziwaczni? Udowodnię, że to nieprawda. Przysięgam na czaplę.
Za moją panią!
Jun, uważaj!
Ślubowałem, że zabiję potwora!
Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego.
I co pasku?
Wino i ojczyzna!
Porywanie się na olbrzyma w pojedynkę nie było zbyt rozsądne.
Bo też i miłość nie jest rozsądna. No, Guillaume, której to pannie ślubowałeś, że zabijesz dla niej potwora, hmm?
Najpiękniejszej.
Jeśli nie chce wymieniać jej imienia, to niech nie mówi.
Nie znam was, panie. Nie wyglądacie na rycerza. Ale winien wam jestem stokrotne dzięki, żeście mi przyszli w sukurs. To wam się należy trofeum.
Dziwne. Olbrzymy zazwyczaj unikają zamieszkałych okolic.
To nie byle jaki olbrzym, lecz sławetny Goliat. Ponoć był kiedyś rycerzem, ale sprzeniewierzył się swoim ślubom, za co pani jeziora zamieniła go w dzikiego giganta i wygnała na Gorgonę.
Czyli zszedł z gór?
Kilka razy do roku głód wyganiał go na niziny. Goliat zabił wielu pasterzy, więc dobrze się stało, że koniec końców trafił na Guillaume'a. No ale lepiej nie stójmy tak i nie gadajmy w szczerym polu.
Przyjmuję trofeum, czemu nie? Może znajdzie się ktoś, kto za nie zapłaci. Dobrze ci szło z olbrzymem. Masz jakieś doświadczenie w walce z potworami?
Nie, nie mam. W Toussaint walczymy głównie z grasantami, ale poprzysiągłem, że przyniosę damie mojego serca łeb monstrum, wzorem słynnego Gottfryda, pogromcy olbrzymów.
Chyba nie zamierzasz polować na bestie. Lepiej zostawić tę sprawę Geraltowi.
Czeka na mnie inne wyzwanie, a Geralta zainteresuje pewnie, że niedawno doszło do kolejnego ataku.
Rzeka wyrzuciła ciało na brzeg, w zakolu przy Kuroliszku. Są tam gwardziści Damiena de la Tour, którzy szukają śladów.
Gwardziści szukają śladów? No to lepiej jedźmy tam od razu, zanim wszystkie zadepczą.
Ruszajcie. Ja powiadomię jej miłość, że Geralt przybył. Spotkamy się potem na błoniach turniejowych przy namiocie Guillaume'a i zaprowadzę cię do księżnej.